Dasz mi poznać drogę życia, obfitość radości w obliczu Twoim, rozkosz po prawicy Twojej na wieki. Psalm szesnasty, jedenasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wspaniały Zbawicielu, radość, którą mam w Tobie, jest niezależna od sytuacji, w jakiej się znajduję. Nigdy nie jestem od Ciebie oddzielona i to u Ciebie jest pełnia radości. Gdy będę dzisiaj szła swoją ścieżką, poszukam znaków Twojej niewidzialnej, ale zawsze prawdziwej obecności. Czasami komunikujesz się ze mną potężnie i jednoznacznie przez przypadki, które są wyraźnie dziełem Twoich rąk. Innym razem dostaję od Ciebie subtelniejsze znaki. Są one tak osobiste i intymne, że ktoś inny nawet by ich nie zauważył. Jednak te subtelności dają mi głęboką radość. Im jestem uważniejsza, tym więcej Ciebie mogę odnaleźć w szczegółach mojego życia. Dlatego proszę, daj mi czujność i uważność na wspaniałe przejawy Twojej obecności. Chcę napełniać mój umysł i serce Pismem Świętym, w którym objawiasz się najwyraźniej. Gdy Twoje obietnice przenikają moje myślenie, zbliżają mnie do Ciebie. Lubię słuchać, jak mówisz do mnie w swoim słowie. Słuchaj mojego głosu, znam Cię, a Ty idziesz ze mną. Daję Ci życie wieczne i nikt nie może Cię wyrwać z mojej ręki. W Twoje niezwyciężone imię, Jezu. Amen.